Oglądaj Blue codziennie w Disney Junior! A teraz pora na kolejną magiczną chwilę! Bingo i Blue chciałyby mieć zwierzątko, którym mogłyby się opiekować. Marzą o cudownej zabawie z własnym pupilem! Proszę, możemy zwierzaczka! Ale wy już jednego macie: florka! Florek! Nie się tak! Ja Temu nie cierpią się, się kąpać. Dość tego! Trzymaj zlu! Ojejku, szatan to z domu się toczy! Oj, domu się nie spodobało! Siad! Siad! O, moja kanapa! Co się tutaj dzieje? O, Florek powrócił. Mamo, on się ma, w ogóle nie ma. słucha. Co ty mi powiesz? Florek, siad. Wow. Dobry, Florek. Jak ty to zrobiłaś? Byłam spokojna i stanowcza. To zwierzę nie jest zbyt skomplikowane. Oj, Florek. No, z tym to przesadziłeś, Florek. Florek, twoje zachowanie jest nie do przyjęcia. Ma. Ten Emu jest innego zdania. A wiecie, co mu dobrze zrobi? Co? Właśnie, co? Spacerek. Tak, tak, spacerek! Całkiem sprytnie. Tylko pamiętajcie spokój i stanowczość. Spokój i stanowczość jasne. Orek. A, o, Red. A Przestań! Nie! bardzo nieładnie. Spójrz, co zrobiłeś. Ten spacer to porażka, dzieci. Chyba lepiej zawrócić i iść do domu. Nie, ja się nie poddam. Florek, twoje zachowanie jest nie do przyjęcia. Będziesz teraz grzeczny? Mówi że tak. Bardzo ładnie, Florek. To mi się podoba. Hej, Bungie, co u ciebie? Florek, tak nie wolno! Czarki stary! Hey! To, ja to nie, Florek! Nie lubię... Co nie wierzę, że Florek powróciła! Słabniesz, słabniesz! O nie! On goni świeckiego ptaka! Florek do nogi! Florek stój! Leci prosto na żywopłot! On się skaleczy! Proszę, zatrzymaj go jakoś, blu! No dobra, spokój i stanowczość. Florek stój! Mwa! Posłuchał. Rety. Do mnie. I znowu. Siat? Nie wierzę. Bardzo ładnie, Florek. Ma? Wow. Ty to jesteś, Blu. Spokój i stanowczość. Teraz spacerek! Ma? Siat. Ma? Biegaj! Mwa! Mwa!

Mam ci za złe stawy. Skok, leżeć, tak jest. No i teraz śpimy. Słodko śpi, słodko śpi, słodko śpi, mały emu. Jutro rano, jutro rano, pobawimy się znów. Siostry odkryły, że wystarczy użyć wyobraźni, by spełnić marzenia. Poza tym spędziły niezapomniany dzień ze swoim tatą. Wypatruj kolejnej magicznej chwili i oglądaj Blue codziennie w Disney Union.